Siemanko, witam serdecznie na kanale Krawiec po Świecie i w dzisiejszym odcinku znajdujemy się w Baku, czyli w stolicy Azerbejdżanu.
Państwa położonego na Bliskim Wschodzie nad Morzem Kaspijskim.
W tym odcinku będziecie mogli zobaczyć, jak zwiedzamy Azerbejdżan i wszystko, co z nim związane. Popodróżujemy sobie po tym kraju trochę, zjemy lokalną kuchnię, zobaczymy zabytki i chciałbym, żeby każdy z Was zobaczył, jak piękny jest ten kraj i co ma do zaoferowania. Z tego miejsca tak naprawdę zaczynamy całą, e, całą podróż. Jest to punkt widokowy, który znajduje się po południowej części miasta i z niego widać całe tak naprawdę miasto Baku. A jesteśmy dokładnie w miejscu, gdzie stoi taki monument, na którym normalnie powinna zawieszona być przepiękna trójkolorowa flaga. Przed wami herb Azerbejdżanu, w którym znajduje się gwiazda. Gwiazda ta symbolizuje osiem liter od słowa Azerbejdżan i w środku jest ogień, czyli znak rozpoznawalny tego, tego państwa. Ogień jest tutaj rozpoznawalny dlatego, że w Azerbejdżanie są największe złoża gazu i wydobywa się tutaj gaz, który w niektórych miejscach płonie, co zobaczycie później. Azerbejdżan nazywa się miejscem dywanów oraz ognia. A więc tak, korzystając z okazji, że spacerujemy na sam początek, opowiem wam kilka trochę rzeczy na temat Azerbejdżanu. Jest to kraj, który graniczy z Iranem, Armenią, Gruzją oraz Rosją. Jest to kraj, który jest byłą częścią Związku Radzieckiego, także da się tutaj porozmawiać po rosyjsku. Mała część ludności rozmawia po angielsku. No i za nami największy zamknięty zbiornik wodny na świecie, czyli jezioro, a dokładniej nazywane morzem, czyli Morze Kaspijskie. Stąd z tego portu da się dopłynąć do Kazachstanu na pewno, do Rosji i do Iranu. I do Iranu również, no. Główna droga w Baku. Pięć pasów. I tu jeszcze sto metrów asfaltu.
Ameryka normalnie. Tak wyglądają pieniądze, czyli manaty. Pyk, pyk, siano. sto manatów. Jeden manat to dwa trzydzieści około, więc taki przelicznik całkiem rozsądny, patrząc na to, że dziesięć lat temu było to pięć złotych, czyli dwa razy tyle. Jesteśmy w centrum, które jest nazwane imieniem byłego prezydenta tego kraju. Teraz prezydentem jest jego syn. I budynek nie ma żadnej linii prostej. Wszystko jest zakrzywione. Jest to fenomen dla nas, co tu w ogóle się dzieje, jeżeli chodzi o budowlę. Jakby w Polsce mieli coś takiego zrobić, to chyba kreowaliby to z sto pięćdziesiąt lat. I tutaj przed tą budowlą jest wiele różnych figur, które symbolizują nowoczesność i mają jakiś ciekawy przekaz. Jest godzina dwudziesta pierwsza i dopiero teraz zaczyna się życie w Baku. I tak właśnie wygląda miasto po zmroku. Jest listopad, więc pewnie będziemy często chodzili wieczorami, bo szybko robi się ciemno, około godziny siedemnastej. Ale nigdy w życiu nie powiedziałbym, że tak może wyglądać stolica Azerbejdżanu. Jest tutaj normalnie jak w jakimś, nie wiem, mi trochę przypomina nawet, mógłbym powiedzieć, jakieś Monako albo coś. Kebabik z ulicy, dwa manaty, czyli jakieś cztery sześćdziesiąt.
Nie, Monako nie, taki, taki Wiedeń to jest właśnie, Monako nie.
Wiedeń? Też mi się tak wydaje, no. Wiedeń, jakiś, nawet bym powiedział, że hiszpański vibe, no bo te budynki w moim przekonaniu Baku było coś tak bardzo blisko Gruzji, a jest to totalnie w ogóle inny kraj. Jest tutaj mega ekskluzywnie, po prostu bardzo ładnie, mają tutaj wszystko dopieszczone. No, Europa, totalna Europa, to nie jest gruzowisko i to nie jest jeden wielki syf. Także robi wrażenie wielkie. Idziemy jeść.
No i dobra, wbijamy. Najlepiej oceniona restauracja na TripAdvisorze w Baku.
Od ürəkli, od nəfəsli diyarım, ocağına
Dobra. I trafiliśmy do prawdziwej kuchni azerskiej. Jest to chyba najfajniejsze miejsce, w którym możecie coś takiego zjeść. Yy, mają najlepsze opinie i ceny też są bardzo rozsądne. Kuchnia typowo azerska. No i mówi się, że kuchnia azerska jest to najlepsza kuchnia na całym Zakaukaziu. Zamówiliśmy połowę karty, także zaraz będziemy sobie sprawdzali. Najbardziej e, nie mogę się doczekać tego, co nazywa się praktycznie jak ta restauracja, czyli dolma. Jest to ponoć najlepsza potrawa azerska i jedna z jakichś najbardziej wykwintnych. E, zaraz sprawdzimy, także będzie uczta. Mamy wyczekiwane, czyli dolma. Jest to taki gołąbek, tylko że z liściem z winogron. Mamy tutaj ryż na pewno, mięso mielone i kapustę z winogron. Gołąbki lepsze. Dobre, ale gołąbków to oni nie jedli. Dziękuję. Ruszyło. Dywan na stole, a my wcinamy dalej swoje potrawy. Tam mięso z żołądka, yy, kozy. Nie polecamy. Jedzenie dobre, ale gołąbki to i tak najlepsze robi moja babcia, jedna z drugą. Wiem, że oglądają na pewno, więc nie trzeba jeździć do Azerbejdżanu, żeby zjeść dobre gołąbki. Nawet takie małe. Też potrafią pewnie. Piwko dobre?
Siki. W Hiszpanii, we Włoszech zero goryczy to nie jest specjal.
Fajne pierożki.
Wódka niedobra, wódka anyżowa, fuj.
Zupa. Zupa była dobra?
Nie, zup, zupa była dobra.
Zupa była dobra. I to, co było na początku.
Te pierogi były dobre.
Śmietana jest dobra.
Ziemniaki wiadomo, no. Klasyk.
I te dobre były tortille.
E, placki takie, tak. Placki. Takie z mięsem.
Raczej trzeba będzie i tak skoczyć na jakąś kulkę mocy.
<laughs>
Jakiś miesiana, miesiana.
Ju. No dobrze, a więc idziemy sobie na spacer jeszcze wieczorny, żeby pokazać wam panoramę od strony bulwaru. No i teraz, jakby mi ktoś powiedział, że tak wygląda Dubaj, to bym uwierzył. A tak wygląda Azerbejdżan, Baku. Dosłownie Dubaj. Tam jest ta iglica, na której byliśmy. Stadion, który świeci się w kolorach flagi azerbejdżańskiej. O, ktoś macha do was, widzowie. Do you want to say hello? I'm not from here, I'm from Poland. Polaczki, yeah. Bardzo mili ludzie, wszędzie, dosłownie. Cały dzień nas spotyka ktoś i rozmawiamy z ludźmi. Jest tutaj naprawdę bardzo fajnie. Przyjemni są ludzie. Każdy chce porozmawiać, każdy chce zagadać. Dużo osób z Azerbejdżanu pracowało kiedyś w Polsce. Opowiadają nam ludzie. No i nie wiem, czy już było widać, czy nie, ale proszę bardzo, Flaming Towers, czyli taka najpopularniejsza budowla Azerbejdżanu pod osłoną nocy. A tu Max po lewej. Przemierzamy sobie tutaj chodnik. No i może to jest dobry moment, żeby wspomnieć o tym, co oznacza flaga Azerbejdżanu. No, od góry. Kolor niebieski symbolizuje przynależność do społeczności tureckiej. E, kolor czerwony symbolizuje rozwój i taki modernizm, który właśnie jest tutaj widoczny. I kolor zielony, czyli symbolizuje on przynależność do państw islamskich. Wiara jest tutaj islamska, chociaż dziewięćdziesiąt siedem procent kobiet nie chodzi w żadnych burkach i nie widać tego na chodniku. Są meczety, ludzie są wyznania islamskiego, ale nie ma o tym takiej żadnej świadomości na chodniku, nie widać tego aż tak bardzo. Te meczety też tutaj nie są w centrum, nie słychać żadnych nawoływań do modlitw. No i pojawiają się te Płomienie. A ten budynek tam z tyłu jest zaprojektowany przez młodą kobietę, która jest architektem, architektką. I ten budynek nie posiada żadnej linii prostej. Wszystko jest wykonane z zakrzywień. No, przepiękne są te budowle tutaj. Przed Państwem galeria handlowa, która wygląda jak kwiat, trochę jak opera w Sydney. Miasto robi takie wielkie wrażenie. Jest to tak unikatowe miejsce. Tutaj port i trzy wielkoludy.
Wizytówka miasta.
Nice. A za to spanie zapłaciliśmy sześćdziesiąt złotych za łeb ze śniadaniem. I w ca...
Na trzy doby.
Znaczy, no to sto osiemdziesiąt, nie? sześćdziesiąt złotych doba.
No.
No i lecimy dalej na wycieczkę, pokazać wam wszystko, co jest dookoła Baku. Stwierdziliśmy, że będziemy poruszali się Boltami, bo wychodzi najtaniej chyba. No i zamówiliśmy sobie Bolta. Średnio przejazd kosztuje jakieś dwie dyszki za sporą odległość poza miasto, także nie zbiednieje.
Mniej więcej Bolt tu wychodzi złotówkę za kilometr.
Lecimy na trip. W Azerbejdżanie na różnych sklepach, ścianach, miejscach takich jak tutaj są widoczne osoby, które walczyły w, na wojnie w Górskim Karabachu. Aby uczcić ich pamięć, można ich oglądać każdego dnia w takich właśnie oto miejscach. I właśnie tutaj są złoża czarnego złota. Tutaj Azerbejdżan wydobywa cały swój dorobek. Wydobywają olej napędowy, gaz. Stąd Azerbejdżan czerpie cały swój dorobek państwowy. O, tam. I dotarliśmy do wzgórza Janardag, czyli do płonącego ognia, naturalnie płonącego ognia.
Jest tutaj bardzo ciepło. Są to złoże gazu ziemnego, które płoną nieustająco od kilkudziesięciu czy kilkuset lat. A to wszystko za sprawą tego, że ten ogień tutaj jest pod nami. Znaczy gaz ziemny, a ogień yy, się pali na zewnątrz. Nawet jak pada deszcz czy śnieg, nie, nie są w stanie tego ugasić. Nie, nieustające źródło ognia. Normalnie można się tu ogrzewać. Chłopie, coś.
Ale się hajcuje.
<laughs> Jest historia jak o smoku wawelskim. Tam smok siedzi w środku i tak zieje cały czas. Kolejne takie naturalne złoża zdobyte. Już były, były jakieś gejzery, wulkany, teraz ogień. I będziemy sobie teraz tutaj zwiedzać około osiemdziesiąt kilometrów od Baku. My w tą podróż wybraliśmy się z naszym lokalnym kumplem, którego zapoznaliśmy wczoraj i tak też polecamy ogarnąć sobie kogoś na Bolcie. Nam akurat się o tyle udało, że pan potrafi mówić po angielsku. To jest bardzo fajna rzecz i się z nim dogadujemy. Mamy lokalnego przewodnika za pół darmo, nie trzeba wykupywać wycieczek. I co pan nam opowie?
Fajnie, fajnie, jest, nie? Rok temu góry w Gruzji, teraz Azerbejdżan.
Jakie małe te górki, ale bardziej majestatyczne. Jakby ktoś normalnie pędzelkiem malował. Albo komuś by się farba wylała. Stanęliśmy sobie na przerwę podczas podróży. To nasz cel. A tutaj pan Tutaj pan robi e, sok z granata, a my będziemy sobie jeszcze wcinali szybką przekąskę, którą będzie ten oto lawasz tutaj. I tak to wygląda, takie klimaty. Bardzo ładnie tutaj. Wszystko się dymi, a za nami wielka góra. Co, jesteś głodny?
Miesiana, miesiana zawsze wejdzie.
<laughs>
Wsiadaj też. Jak to się otwiera? Wsiadaj, chodź. Będziemy jeździli ładą.
Spójrz na to, jak to wygląda. Hej, jaka fura. Okej. Okay. Dogadaliśmy się, będziemy próbowali jeździć ładą. Taką ładę kiedyś miał dziadek Stachu. Więc yy, tradycja. Zobaczymy, czy się uda. Czy nie rozwalę. Najwyżej kupimy nową. Fura z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego, wypróbowana w takich pięknych okolicznościach. I teraz siadamy tutaj. Mega fajna zajawa, bez wspomagania, bez niczego. Przejechałem się. To było zadanie, które trzeba było tutaj wykonać. Wszędzie takie fury tu jeżdżą i taką piękną, zieloną mogliśmy się przejechać tutaj.
Tortalar istənilən bir müştəri qiymətindən qiymətinin fərqi olmadan istənilən bir müştəri həmin bu kampaniya.
Tam nasza biała fura. Ziomal to z, z nami ma takie przygody. <laughs> Wzięliśmy mu, mu kurs, nabiliśmy na jak, jakieś randomowe miejsce, totalnie w górach i chłop musiał jechać, nieważne. Ale bynajmniej pan ma chyba też frajdę, bo sobie nagrywa, jest szczęśliwy i sobie z nami rozmawia, się nie obraża, więc fajnie. Dojechaliśmy sobie do takiej góry tutaj, Baszambag, jakoś tak. I zaraz do niej jeszcze pewnie podjedziemy. Musimy zaraz tylko sobie tutaj fajne fotki porobić, bo jest ładne miejsce. No i opowiemy zaraz o górze trochę więcej. Niby mm, ludzie tutaj przychodzą na pielgrzymki i to jest pięć gór. Nie wiem, czy to widać, stąd pewnie widać. Yy, I na tej górze, w tym miejscu jest pielgrzym po lewej stronie, taki modlący się.
Próbuję przybliżyć, pokazać, o co chodzi. O, ten pan tutaj. Taka legenda. I jak ktoś tu przyjdzie i złoży swoje jakieś życzenia, to później one się spełniają. O czym Maksiu będziesz marzył?
Żeby ten kanał ruszył.
Morze Kaspijskie i góra. A na górze dom. Kto tam mieszka? Co to w ogóle ma być? Oj. Co tam jest u góry, nie?
Sracz, jak zawsze na tych reelsach jest taki, że jest... Imagine poop here.
Chwilę temu się śmialiśmy, że tutaj gdzieś jest dom. I stwierdziliśmy, że musimy to sprawdzić. Da się tu wejść. Jesteśmy na samej górze praktycznie. No i jest wysoko. O, jest. Ja tu byłem, widzowie.
Mam ich częściej.
To się nazywa profesjonalny fotograf. Ci ludzie się bardziej boją o swój telefon niż o tego pana chyba. Fajny spocik na randeczkę. Myślę, że jak weźmiecie tutaj dziewczynę, to od razu będzie mokra. I to nie od, nie od widoków, <laughs> tylko od samego podejścia. Idę zobaczyć. Tu kibelek, kultura. No. O, i tak jak mówiliśmy już o tych osobach, które zmarły w Karabachu te cztery lata temu, to wszędzie są ich yy, portrety, a było ich pięć tysięcy. Okno na świat. A, fajnie. Taka chałupka. Na pewno tańsza niż kawalerka w Warszawie.
Chodź tam zobaczymy, że się... Dobra, leć.
Leć na Szczecin. Trzymaj to się.
I co, można powiedzieć, że żegnamy się z Baku. Wsiadamy do taksówy. Ostatni widok. I jazda. Jesteśmy już na lotnisku Ajdana Halijewa i chciałem nagrać sobie tutaj przed wejściem do bramki, że to już jest koniec naszej podróży. No i pan kazał mi usunąć filmik. I to trwale, bo wszedł mi jeszcze w, w kosz i stamtąd zaczął usuwać. Także straciłem <laughs> trochę materiału. Mm, koniec naszej przygody z Baku, z Azerbejdżanem. Teraz ruszamy w dalszą podróż. Mam nadzieję, że się wam podobało. I to, to tyle. Lecimy dalej.